Dzień dobry. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy podjęli rękawice i wyzwanie, aby zmienić to, co im się nie podoba w ich życiu, trwają cały czas w tych postanowieniach i tej przemianie konsekwentnie, z zaangażowaniem. Dzisiaj mamy wolny dzień od pracy, świąteczny, ale to tak jest, że jeżeli coś zmieniamy, to w tym aspekcie nie obowiązują nas wakacje, dni wolne. Oczywiście przerwy czy małe odstępstwa się należą, ale na pewno nie na początku drogi, bo jeśli nie mamy nawyku wyrobionego, to powrót do dobrych założeń jest niezwykle trudne, jeżeli się wybijemy z rytmu. Ja to sprawdziłem na sobie, na znajomych, na wszystkich tych osobach, które próbowały. Najczęściej tutaj kwestia dotyczy diety. No właśnie, cały czas to jest tak, że nazywali to dietą, a nie po prostu zmianą stylu odżywiania. Musiałem na chwilę przerwać, bo pani mnie mijająca dosyć głośno rozmawiała przez telefon. Nie chciałem zakłóceń. No i wracając do tego aspektu przerywania dobrych zmian w swoim życiu, no to jak się wybijemy, a nie mamy jeszcze nawyku, to bardzo trudno wrócić znowu do tego, co robiliśmy cyklicznie, nie wiem, treningów, spacerów, pisania, nagrywania, śpiewania, co tam kto sobie zacznie. Także jeśli mogę dać jakąś małą poradę, to na początku drogi nie róbcie sobie przerw. Tak myślę, że nawet w ogóle, no bo jeżeli na przykład przez wiele lat nic nie robiliśmy w kierunku poprawy danego obszaru życia, który chcemy zmienić, to nie uważam, że po tygodniu czy nawet miesiącu robienia tego regularnie już musimy robić sobie przerwę.
Bo wiele lat mogliśmy tego nie robić, no to teraz nie oczekujmy, że robiąc coś przez tydzień, wszystko się zmieni. Najczęściej to jest proces, który wymaga dłuższego okresu. Tak naprawdę pierwsze dobre efekty to zależy od aspektu, który zmieniamy. To mogą nastąpić po miesiącu, 3 miesiącach, pół roku. Jak rozwijamy biznes, to może być rok i dopiero możemy zauważyć te plony z tego zasiania i dbania o pole, które dokonywaliśmy przez ten rok. No i teraz właśnie płynnie przechodząc do biznesów, działalności, do samozatrudnienia. Już wiele miesięcy temu doszedłem do wniosków, że jest taki czynnik, oprócz wielu innych, ale jeden taki ważny, który <clears throat> niesamowicie ogranicza wiele osób, a nawet torpeduje na wstępie całe założenie rozwinięcia biznesu, bycia samozatrudnionym. Mianowicie jest to zbyt dużo myślenia. No tak. I teraz w poprzednich nagraniach mówiłem o tym, żeby się rozwijać, żeby poszerzać horyzonty. No czyli automatycznie więcej myśleć. Ale czasami poszerzając te horyzonty możemy się dowiedzieć, że właśnie za dużo rozmyślania, analizowania, rozważania setek scenariuszy przed działaniem może doprowadzić do tego, że za dużo się przygotowujemy, a potem nic z tego nie ma. Taki dam przykład, <laughs> bardzo prosty. I myślę, że jak ktoś pracował na call center, ale takim wychodzącym, gdzie trzeba podjąć słuchawkę i zadzwonić do potencjalnego klienta i do czegoś go przekonać do zakupu, to będzie miał złe wspomnienia i ciarki na plecach. To nie jest raczej przyjemna praca. Ale pomyślcie sobie o takiej sytuacji. Mamy dwóch zawodników. Jeden przygotowuje się, analizuje tego klienta pod różnymi kątami, sprawdza, jaką działalność prowadzi, jak długo, zakłada scenariusz, co ten klient może potrzebować. Załóżmy, że takie przygotowanie zajmuje mu pół godziny, po czym podnosi słuchawkę, a tam informacja, nie ma takiego numeru.
No i po co było marnować te pół godziny? Bez sensu zupełnie. Druga sprawa jest też taka, że zakładanie scenariusza też się mija z celem, jeżeli kogoś nie znamy, bo wszystko, co my sobie wymyślimy w głowie, że ta osoba może potrzebować, to są nasze subiektywne oceny. A taki człowiek, do którego dzwonimy, może być w zupełnie innej sytuacji, może mieć absolutnie inne potrzeby. Nawet mogło być tak, że jak wczoraj byśmy zadzwonili, to ten człowiek by chciał tą rzecz i ten scenariusz by się nasz sprawdził, ale dzisiaj już nie. Dlatego takie analizowanie zbyt długie, no może tak naprawdę odebrać nam czas. A mamy teraz z drugiej strony zawodnika, który po prostu spontanicznie podejmuje słuchawkę. Ma już jakieś obycie w rozmowach z ludźmi. Oczywiście też nie chodzi o to, żeby kogoś wrzucić na głęboką wodę, kto zupełnie nie potrafi wykrzesać z siebie kilku słów, bo trema go zjada, brak doświadczenia, czy po prostu brak obycia. Ale jak ktoś ma jakiekolwiek pojęcie, już trochę tych telefonów wykonał, no to potrafi spontanicznie porozmawiać, sympatycznie zapytać, co tam może być potrzebne, czym się aktualnie zajmuje. I oczywiście ktoś może powiedzieć, że nie ma ochoty rozmawiać. I bardzo często tak jest. No i temat się kończy. Ale przynajmniej oszczędzamy te pół godziny przygotowania, czasami i więcej. I jesteśmy po prostu bardziej efektywni. No i wracając do tego już rozważania, bo to taki przykład w konkretnej branży, ale ogólnie tak jest, jeżeli chcemy się podjąć jakiegoś wyzwania w formie założenia biznesu swojego i chęci uzyskiwania dochodu z własnej pracy, z własnej działalności, pracujemy dla siebie, to naprawdę jak rodzi nam się pomysł w głowie i nie jest on skrajnie idiotyczny, <laughs> bo pewnie i takie też mogą być. Oczywiście idiotyczny w kontekście bieżącej sytuacji, danego rynku, kraju i tak dalej, bo na drugim końcu świata on może być wspaniały, no ale może niekoniecznie tam, gdzie mieszkamy aktualnie. To warto podjąć tą rękawicę i rozpocząć. Ja na pierwszych nagraniach mówiłem, że najważniejsze jest działanie i robienie.
I tyle. I teraz rozważanie, a to, a tamto, a tu jak nie wyjdzie, no to nie wyjdzie. To działamy i robimy coś innego, albo staramy się modyfikować. Przynajmniej będziemy wiedzieli, że to nie wyszło. Naprawdę, jakiekolwiek biznesplany. Zresztą zobaczcie, jak dużo jest startupów, które upadają. Zresztą większość startupów, statystyki bodajże są, że 95% startupów upada. Nawet są takie, które funkcjonują wiele lat na jakiejś totalnej stracie, no ale to są jakieś inne dziwne układy i zależności. Chociażby mówi się o Uberze, że jest totalnie nierentowny, że przynosi straty. Tak przynajmniej było kilka lat temu, jak się tym interesowałem. Nie wiem, jak jest teraz, ale funkcjonował. No ale to jest, powiedzmy, patologia i dziwna sprawa. Natomiast te wszystkie startupy, żeby uzyskać finansowanie, bo mówimy o takich przypadkach, no to ten biznesplan muszą przedstawić. No to nie jest to biznesplan napisany na kolanie i ktoś dostaje 1 000 000 złotych czy 10 milionów, tylko no muszą być to poważne dokumenty. Bo firmy, osoby, które w to inwestują, no nie przeleją takich dużych pieniędzy, nie powierzą takich dużych pieniędzy komuś, kto napisał, chcę robić to i będę robił, będzie dobrze. No nie. No i co z tego? I te biznesplany można sobie spuścić w toalecie tak naprawdę wszystkie. Bo jeśli statystyka jest taka, że 90 czy 95% i tak nie przetrwa tych firm, no bez sensu. Pieniądze poszły na te biznesplany, czas, który jest najważniejszą i największą wartością każdego człowieka. A w tym czasie można było wypróbować i pójść dalej. I oczywiście, jeśli chcemy działać na szeroką skalę i przeznaczać ogromny majątek i pozyskiwać od innych, no to musimy przygotowywać, bo inaczej tego finansowania nie dostaniemy. Ale ja mówię o takich przyziemnych działalnościach. Ktoś chce otworzyć food trucka, ktoś chce otworzyć naprawę samochodów, ale taką, ma jakąś jedną rzecz, którą potrafi robić, albo naprawę rowerów. No naprawdę w wielu przypadkach wystarczy niewielki nakład pieniędzy, bo nie trzeba od razu kupować tony narzędzi i móc naprawiać wszystko i dawać szeroką paletę, ale można robić taki podstawowy serwis i wybadać sprawę, zobaczyć, jak to się sprawdza. Można Początkowo rozesłać czy rozwieść po okolicy ulotki i zobaczyć, jaki jest odzew w danej branży, bo jak się okaże, że jest absolutnie żaden, no to już mamy jakiś obraz. To nie zawsze jest też odpowiedź, <clears throat> ale daje jakiś obraz i może trzeba zmienić podejście, ale takie krótkie działania, naprawdę, nic więcej, bo jak zaczynamy, a najgorsze są właśnie te scenariusze, jak zaczynamy wyobrażać sobie, to w zasadzie każdy scenariusz jest obarczony porażką. Bo zawsze, szczególnie osoby, które są takie właśnie na takich cechach charakteru perfekcjonisty, zawsze znajdą jakiś aspekt, jakiś argument, że dana branża, dany sposób działania, no przyniesie porażkę, no bo tak jest. No i dlatego to takie zbyt dużo rozważania, zbyt dużo myślenia jest niedobre i powoduje, że wiele osób nie zaczyna żadnej działalności. I oczywiście statystyki, już pomijając startupy, ale w ogóle nowych działalności na świecie, a w Polsce też, są takie, że większość firm w pierwszym roku działalności upada. Ale właśnie to takie straszenie, mówienie o tych statystykach potem powoduje, że spotykamy się wśród znajomych i ktoś mówi, że chciałby coś zacząć robić. I zaraz trzy osoby na to mówi: o, bez sensu, ja mam znajomego, znajomy znajomą, próbował, nie wyszło. No i co to zmienia tak naprawdę? Zobaczcie, ile jest takich przypadków, że jeden człowiek otworzył coś, nie działa, a drugi otworzył to samo i działa. Tak jest dużo czynników i aspektów, żeby to działało, bo się bardziej starał, bo się uśmiechał, bo poprawiał to, co złe, a tamten pierwszy nic nie robił. Naprawdę, rozważanie, rozmyślanie takie na sucho, na brudno, według mnie jest absolutnie bez sensu. I dodatkowo jeszcze, jak zaczynamy, mówię o takiej małej skali działalności, nie mamy doświadczenia, to jesteśmy pełni obaw. I naprawdę dokładanie sobie jeszcze tego strachu tymi różnymi scenariuszami, no nie pomaga. Lepiej zacząć i działać.
I tu jest taka mała gwiazdka, nie mówię o przypadkach, gdzie musimy się ogromnie zakredytować, gdzie musimy zapożyczyć się u rodziny, czy poświęcić bardzo dużo, albo nie daj Bóg, pracujemy na etacie i nagle chcemy z dnia na dzień rzucić pracę i rozpocząć tą działalność. To nie chodzi o to, bo taka presja też dodatkowo powoduje czasami dobrą motywację, że się sprężymy, ale czasami to zbyt dużo stresu nas kosztuje i może doprowadzić do tego, że pękniemy, nie wytrzymamy. Dlatego ja bym poszedł w kierunku zabezpieczenia sobie takiego bytu codziennego i w tym czasie rozwijania czegoś małego. A potem, jak się to rozwinie na coś dużego, no to super. No i tak to, słuchajcie, w dużym skrócie wygląda. Ja w tych nagraniach oczywiście, żeby ktoś mi nie zarzucił i nie miał mi za złe, to są na razie takie zajawki i nie wchodzę w szczegóły. Nie prowadzę szkolenia, to nie o to chodzi. Nie jestem też ekspertem. Mówię o swoich doświadczeniach, swoich przemyśleniach. Bardzo często są to doświadczenia takie moje, osobiste. I na przykład ten dzisiejszy aspekt to jest też na podstawie mojego doświadczenia, że bardzo żałuję, że do wielu rzeczy podchodziłem zbyt analitycznie, zanim zacząłem, bo czas biegł, biegnie. Mówię w czasie przeszłym, bo to dotyczyło jakichś tam pomysłów sprzed lat. I żałuję, że nie zacząłem, bo byłbym o krok do przodu. Aczkolwiek z drugiej strony też niektóre rzeczy zacząłem i próbowałem. I niech nikogo nie zraża to, że te pierwsze działalności naprawdę to jest jak wygrać w totolotkach, że komuś wyjdzie pierwsza działalność, bo najczęściej to jest droga wyboista, żeby dojść do tego momentu, gdzie mamy już tą działalność, która przynosi nam dochody. Ja mam też wiele przykładów z otoczenia znajomych, którzy, a śmiano się z nich na początku, bo jedną działalność, druga działalność nie wyszło, trzecia zamknął, czwarta, piąta i takie było gadanie, a do roboty by poszedł stałej i zaczął robić <clears throat> i nie wygłupiał się i nie tracił pieniędzy i czasu, a właśnie to nie była utrata czasu, to było to próbowanie i przybliżanie się w końcu do znalezienia tego swojego świętego grala. I tym osobom wychodzi. A ile osób jest takich, które nagrywają Publikują te swoje nagrania później i kiedyś się z nich śmiano, a potem ich, czy teraz ich się podziwia. No tak to jest, trzeba zacząć. I oczywiście cała masa jest ludzi, która ponosi porażkę. Tylko tak naprawdę to jest źle nazywane, że ponosi porażkę. To ktoś po prostu próbował i poszerzał swoje doświadczenia, swoje horyzonty, szukał swojej drogi, nie nazywałbym tego porażką. No i wracając do tego, że ci ludzie ostatecznie gdzieś lądują na etacie. No i oczywiście, że tak jest. No, nie ma takiej możliwości obecnie, żeby każdy był samozatrudniony, bo do tego też trzeba mieć mental. Takie cechy charakteru jak zaangażowanie, jak systematyczność, jak spryt. Bardzo ważny jest spryt. Niekoniecznie mądrość wielka. I taka cecha niezłomności, bo tych przeszkód jest bardzo dużo. No i co z tego, że są przeszkody? No jesteśmy po to, żeby je rozwiązywać. I geniuszem jest właśnie ten, kto w takich sytuacjach trudnych potrafi zachować zimną krew, spokojną głowę i krok po kroku rozwiązywać te problemy. Bo po to właśnie jesteśmy. Jeżeli my potrafimy rozwiązać, to jesteśmy wygrani. I to my jesteśmy krok do przodu przed tymi, którzy panikują w danej sytuacji i nie potrafią sobie poradzić i działalność zamykają. No i z tym dobrym nastawieniem do próbowania, do eksperymentowania, do zdobywania kolejnych etapów wiedzy i doświadczenia Was zostawiam. Życzę dobrego dnia dzisiaj. Odpoczywajcie, zbierajcie siły, wytrwajcie w swoich założeniach, postanowieniach. To jest niezwykle istotne, a z czasem dadzą Wam one paliwo do zdobywania kolejnych szczytów. Wszystkiego dobrego. Na razie.